Myśląc o idei zła, możemy wyobrażać sobie potwornych ludzi, którzy z premedytacją krzywdzą niewinnych. Jednak zdaniem filozof Hanny Arendt zło może przybierać również inną, znacznie bardziej banalną formę, objawiającą się w codziennych obowiązkach. Będąc świadkiem procesu Adolfa Eichmanna, architekta Holokaustu, Arendt przeraziła się tym, jak bardzo był on normalny i przeciętny. Straszliwe było uświadomienie sobie tego, jakich zbrodni dopuścił się zwyczajny urzędnik zza swojego biurka. Dlatego dziś przyjrzymy się idei banalności zła oraz temu, czy również dziś zjawisko to może być dla nas niebezpieczne. Odcinki na niemożliwe do monetyzowania tematy powstają wyłącznie dzięki waszemu wsparciu na Patronite. Koncepcja banalności zła pochodzi z książki Arendt pod tytułem Eichmann w Jerozolimie, opisującej proces zbrodniarza wojennego Adolfa Eichmanna w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Wspomniany nazista był oficerem S S i jednym z głównych organizatorów Holokaustu, odpowiedzialnym za logistykę związaną z masową deportacją Żydów do specjalnie wydzielonych gett, a następnie obozów zagłady. Po wojnie Eichmannowi udało się uciec z chwytania przez Amerykanów, wykorzystując sfałszowane dokumenty, a w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym wyjeżdża on do Argentyny. Odnalezienie go staje się jednak jednym z głównych celów Mossadu, agencji wywiadowczej nowo powstałego państwa Izrael, która ostatecznie odnajduje Eichmanna w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, po czym porywa go i przemyca do Izraela. Rok po uchwyceniu zbrodniarza rusza jego proces w Jerozolimie, w którym uczestniczy również doktor Hannah Arendt. Obserwatorzy procesu są zszokowani zeznaniami oskarżonego. Ten bowiem nie poczuwa się do winy. Przekonuje sędziów, że jako oficer i członek administracji trzeciej Rzeszy musiał dopełniać swoich codziennych obowiązków, wśród których znalazły się między innymi organizacja logistyki związanej z funkcjonowaniem utworzonych przez władze jego kraju obozów koncentracyjnych. W ramach zeznań często podkreśla, że karanie go za dopełnienie swoich codziennych obowiązków jest farsą, a winni już dawno zostali osądzeni przez Trybunał w Norymberdze. Oczywiście w swoich zeznaniach Eichmann pomija wiele istotnych faktów, takich jak choćby to, że był jednym z prominentnych uczestników konferencji w Wannsee, podczas której omawiano i zatwierdzono tak zwane ostateczne rozwiązanie kwestii żydowskiej, lub faktu, że przynależał on do S S i Gestapo, które po wojnie uznano za organizacje zbrodnicze, a ich członków karano więzieniem lub śmiercią. W związku z tym sąd nie uznał obrony nazisty, co skutkowało wydaniem wyroku śmierci, który wykonano w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Zeznania Eichmanna były jednak inspiracją dla doktor Arendt, która rok po egzekucji wydaje książkę opisującą zarówno proces, jak i sposób jego myślenia.
Zdaniem filozofki, były esesman mógł szczerze wierzyć, że nie dopuścił się jakichkolwiek zbrodni, a ponadto jego postawa nie wykazywała cech sadystycznych lub fanatycznych. Oczywiście był on ewidentnie antysemitą oraz nacjonalistą, jednak daleko mu było do fanatycznego zacietrzewienia, jakie cechowało wielu innych zbrodniarzy z N S D A P. Jego postawa została raczej ukształtowana przez chęć przykładnego pełnienia obowiązków oraz potrzebę przynależności i samookreślenia. Śledząc jego biografię, autorka dostrzega, że jako młody człowiek Eichmann dołączał do wielu organizacji młodzieżowych, takich jak I M S A, a więc organizacja o chrześcijańskich korzeniach, Wandervogel, a więc organizacja proekologiczna i antyprzemysłowa, czy Szlarafia, czyli odpowiednik naszej masonerii. Ukazuje to, że zbrodniarz miał problemy z adaptacją do różnych środowisk i z łatwością zmieniał swoje poglądy, byleby tylko gdzieś ostatecznie przynależeć. Słowem, Eichmann był osobą, która nie zadawała zbyt wielu pytań, sumiennie realizowała wyznaczony plan, by nie zostać uznanym za odstępcę lub osobę nieprzykładającą się do powierzonych jej obowiązków. Według Arendt, która nawiasem mówiąc sama przeżyła Holokaust, cechy te połączone z przeciętnym ilorazem inteligencji osądzanego oraz skutecznością nazistowskiej propagandy mogły tworzyć ludzi, którzy biernie akceptowali zło, jakie wokół nich się działo, kryjąc się za utartymi frazesami takimi jak obowiązek lub niewiedza. I na tym polega właśnie koncept banalności zła. Działania, które na pozór wygląda normalnie, jednak po przyjrzeniu się szerszemu kontekstowi okazuje się być udziałem w makabrycznej zbrodni. Zdaniem filozofki właśnie banalne zło leży u podstaw wszelkich totalitaryzmów. Ludzie, którzy nie kwestionują tego, co się dzieje wokół nich i pragną spokoju we własnym życiu, mogą ignorować lub akceptować kolejne kroki ku złu tak długo, jak ich sprawy codzienne pozostają względnie niezmienione. Właśnie w ten sposób nazistowskie elity polityczne były w stanie przekonać zwykłych urzędników, kolejarzy czy pracowników fabryk, że drobne działania składające się ostatecznie na maszynę masowej zagłady nie są niczym złym, bo to nie oni podjęli decyzję o tych działaniach, a musieli przecież na co dzień funkcjonować. Psycholog Jordan Peterson opisywał zjawisko zwane złem zaniechania, sytuację, w której ludzkie działanie ma ostatecznie zły skutek, ale jego sprawca woli nie wchodzić w szczegóły konsekwencji swoich czynów, mimo iż ma powody, by sądzić, że bierze udział w czymś złym. Wielu nazistowskich urzędników broniło się słowami, że nie wiedzieli, w czym biorą udział, nie wiedzieli, dokąd wysyła się te pociągi z Żydami i tak dalej. Należy sobie jednak zadać pytanie, czy rzeczywiście nie mogli oni tego wiedzieć, czy mogli wiedzieć, ale woleli się nie dowiadywać. W silnie zbiurokratyzowanych warunkach wielkich systemów jest wiele sytuacji, w których ludzie mają powody, by sądzić, że biorą udział w czymś nie do końca właściwym, ale dla spokoju sumienia wolą nie wchodzić w szczegóły.
Zjawisko to i powiązana z nim psychologia są szczególnie kuszące dla ludzi projektujących nieraz problematyczne szczegóły brutalnych reżimów. Na przykład Heinrich Himmler, szef S S, stanął przed dylematem, jak stworzyć oficera, który z jednej strony będzie wzorcowym przykładem Aryjczyka dla pozostałych Niemców, ale zarazem będzie zdolny do straszliwego okrucieństwa. Odpowiedzi szukał między innymi w filozofiach Wschodu i w koncepcie przeznaczenia, zgodnie z którym człowiek nie ma wpływu na bieg wydarzeń, a jest jedynie biernym wykonawcą konieczności dziejowej, oczyszczonym z odpowiedzialności za okropieństwa, jakich się dopuszczał. Dodatkowo posłużył się także rozbudowanym aparatem biurokratycznym, z którego słynęły Niemcy. Poprzez włączenie decyzji o budowie obozów zagłady do systemu prawno-administracyjnego oraz podejmowaniu decyzji o charakterze zbrodniczym za pomocą aktów prawnych, tworzył wygodny bufor dla wielu Niemców, którzy już nie wysyłali Żydów do zagazowania, ale prowadzili ewidencję działania instytucji utworzonych przez osoby decyzyjne. Rozmycie odpowiedzialności, o jakim tu mowa, pozwoliło więc nie tylko na stworzenie oficera doskonałego, ale także obywatela biernego. Podobne zjawisko mogliśmy obserwować również w wielu innych miejscach świata. Ciekawy jest tu przypadek Indonezji z lat sześćdziesiątych. Wówczas to w kraju rządziło wojsko, które panicznie obawiało się utraty władzy na rzecz indonezyjskiej partii komunistycznej. Aby temu zapobiec, wojskowi uwolnili z więzień brutalnych i niebezpiecznych przestępców, którym obiecano wolność oraz nagrodę finansową w zamian za wykonanie obowiązku wobec państwa. W ramach tej akcji przez cztery miesiące na przełomie lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt piątym sześćdziesiąt sześć w Indonezji zamordowano ponad pół miliona ludzi uznanych za wrogów państwa, a półtora miliona trafiła do obozów koncentracyjnych. Za dokonane wówczas zbrodnie do dziś nikt nie odpowiedział. Zwolnieni przestępcy i wojsko działali na odgórny rozkaz, a będący wówczas u władzy wojskowi twierdzili, że dbali jedynie o utrzymanie integralności narodu. Co interesujące, podczas wywiadów sprawcy, którzy mordowali przez tak brutalne metody jak odcinanie głów maczetami lub palenie ludzi żywcem, chętnie opowiadają o swoich metodach, nie dostrzegając bestialskości własnych działań. Nawet tak brutalne zło mogło stać się dla nich czymś banalnym, gdyż odbywało się za przyzwoleniem władz i w świetle prawa. Banalność zła nie odeszła w cień historii. Wiek dwudziesty pierwszy jest czasem, w którym ta forma zła może przyjmować nawet bardziej złowieszcze i niepozorne formy niż jeszcze sto lat temu. Wynika to z oddalania się ośrodków współczesnej władzy od wydarzeń, które nadzorują, lub ignorowania cierpienia ludzi w kalkulacjach, jakie mogą prowadzić zarówno rządy, jak i instytucje prywatne. W niedawnym odcinku omawialiśmy sprawę nadchodzącego mundialu w Katarze, gdzie udokumentowano wykorzystywanie niewolników do budowy stadionów piłkarskich. Jednak FIFA czy lokalni konstruktorzy nabierają wody w usta, gdy im się to pokazuje, zasłaniając się niedostatecznymi informacjami. Do tego można by przywołać tłumaczenia Jeffa Bezosa, właściciela Amazonu, który był już wielokrotnie oskarżany o skandaliczne warunki pracownicze.
Szczególnie w biedniejszych krajach świata, gdzie pracownicy są przepracowywani lub nieoczekiwanie zwalniani, jeśli zachorują na zbyt długo. Szef firmy nie widzi jednak w tym nic złego, uzasadniając swój model biznesowy faktem, że gdyby jego firma była zła, to przecież ludzie na całym świecie nie korzystaliby z jej usług tak ochoczo. Zło banalne to zjawisko niezwykle niebezpieczne, głównie przez wzgląd na trudność jego wykrycia oraz normalizację zła w oczach zwykłych ludzi. Sprawia ono, że osoby, które uznalibyśmy za niezbyt radykalne, mogą brać udział nawet w makabrycznych zbrodniach, a faktyczni socjopaci i fanatycy odżegnują się w jego ramach od swoich czynów, gdyż te traktują jako polecenia z góry. Co gorsza, zjawisko, jakie dostrzegła ofiara Holokaustu na procesie jednego z jej oprawców, może mieć miejsce również dziś. Rozmywanie się odpowiedzialności wśród produkowanych dziś w tempie wyższym niż kiedykolwiek w historii stosów firmowej dokumentacji lub aktów prawnych stwarza zupełnie nowe warunki, w których wygodnie jest nie patrzeć na odległe skutki naszych własnych działań. Dlatego być może szczególnie dzisiaj warto pamiętać o słowach Hanny Arendt. Przykra prawda jest taka, że większość zła dokonywana jest przez ludzi, którzy nie potrafią się zdecydować, czy chcą być dobrzy, czy źli. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.